Cześć! Dzisiaj postaram się zarazić Was moją miłością do książek, które moim zdaniem powinien przeczytać każdy, kto kocha dobrą fantastykę. Także Zuza, patrzę na Ciebie. Chodzi o Zuzę Książkowisko. Nie wiem, czy znacie kanał Zuzy. Książkowisko to jeden z moich ulubionych kanałów na polskim BookTube. Zuza czyta bardzo dużo fantastyki, więc chciałabym, żeby przeczytała te książki. Mam tylko nadzieję, że nie będzie marudzić, że pokocha je tak jak ja. Także Zuza, rzucam Ci wyzwanie, błagam Cię. Zarówno Zuzie rzucam to wyzwanie, jak również Wam, żebyście przeczytali Pieśń pustyni Grzegorza Wielgusa, o której mówiłam rok temu, którą na maksa kocham, jak również jej epicką kontynuację, czyli Pieśń zemsty, która całkiem niedawno miała swoją premierę i którą objęłam patronatem medialnym, więc no wiecie, jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, bo generalnie rzecz biorąc tak, jeżeli chodzi o mój kanał, prowadzę go od ponad dziesięciu lat i to pierwszy raz, dosłownie pierwszy raz, kiedy tak bardzo zachwycam się polską fantastyką, to znaczy okej, dobra, gdzieś tam kiedyś zachwycałam się Wiedźminem, lubię też Wiriona, bo jest całkiem przyjemny, albo na przykład cykl o Kociołku i jego drużynie do zadań specjalnych Marcina Mortki, bardzo przyjemna, bardzo lekka fantastyka, ale to nie jest ten poziom zachwytu, słuchajcie, który towarzyszy mi za każdym razem, kiedy myślę o Karamisie, zwłaszcza o Karamisie, o Astris, Eristi, Terisie, Zirze, tym wszystkim, co wydarzyło się na kartach tych książek, bo to już normalnie przerodziło się w jakąś obsesję. Ledwo skończyłam Pieśń zemsty, a już domagam się kolejnego tomu. Stety, niestety, Grzegorz Wielgus nie należy do autorów, którzy piszą książki w dwa tygodnie. Źle i dobrze, źle, no bo wiadomo, od razu chciałoby się sięgnąć po ten kolejny tom, ale go nie ma, ale też z drugiej strony może to i dobrze, ponieważ za tym takim długim czasem oczekiwania, długim czasem pisania rzeczywiście idzie fenomenalna jakość. Te książki są tak świetne, że myślę, że mogę poczekać na kolejny tom. Tak maksymalnie rok. <laughs> Grzegorzu, masz rok na napisanie kontynuacji, bo naprawdę chciałabym już sięgnąć po ten kolejny tom. Nawet nie wiecie jak bardzo, ponieważ to jest bardzo dobre fantasy, epickie, na światowym poziomie, na co uwagę zwrócili też inni, um, inni czytelnicy, bo widziałam różne opinie na właśnie Lubimy Czytać dotyczące Pieśni Pustyni i widziałam, że ta książka polecana jest fanom Diuny. Akurat Diuny nie czytałam, więc się nie wypowiem. Widziałam tylko pierwszą część filmu i wydaje mi się, że to przez pustynię, bo tutaj też akcja rozgrywa się na pustyni, więc takie skojarzenia z Diuną, no to wiadomka, pustynia. Być może coś więcej, ale raz jeszcze nie czytałam książek. Widziałam też, że niektórzy polecają tę książkę, tę serię fanom Niby Nocy Jaya Kristoffa. Generalnie rzecz biorąc nie czytałam Niby Nocy, ale jeżeli Niby Noc jest tak samo dobra jak Pieśń Pustyni, Pieśń Zemsty, to będę musiała to nadrobić. Widziałam też porównania do Gladiatora i swoją drogą tak, zgadzam się. Tutaj mamy motyw walk na arenie, gladiatorów w Pieśni Pustyni i była to nawet jedna scena, która skojarzyła mi się z filmem, dosłownie z Maximusem. Gladiator to jeden z moich najukochańszych filmów ever. Płaczę za każdym razem, kiedy zaczynam go <laughs> oglądać. Mój Tomek się ze mnie śmieje. I słuchajcie, taka mała dygresja, bo kiedyś dostałam od Tomka na gwiazdkę e, płytę ze ścieżką dźwiękową.
Właśnie z Gladiatora. I to była Wigilia i puściłam tę płytę i zaczęłam płakać <laughs> i w ogóle przeryczałam całą Wigilię. Więc tak, kocham Gladiatora, także ten motyw walk gladiatorów i takie właściwie skojarzenia też z tym filmem sprawiły, że między innymi tak bardzo pokochałam Pieśń Pustyni. Także jak widzicie, nie tylko ja zauważyłam, że te książki to taki światowy poziom, ponieważ jeżeli pojawiają się jakieś porównania do jakichś innych książek, albo właśnie różni ludzie polecają te książki innym osobom, to zazwyczaj osobom, które lubią zagranicznych autorów. Więc poziom światowy, epickie, bardzo dopracowane, bardzo spójne, bardzo fajne, bardzo świetnie przemyślane fantasy. Nie wiem, jak to jeszcze mogę ująć, że to jest tak epickie i tak świetne. Rozbudowany świat, genialnie wykreowani bohaterowie i słuchajcie, też piękny język, jakim operuje Grzegorz Wielgus. To jest po prostu coś niesamowitego. I tutaj oczywiście poza tekstami Karamisa, of course, <laughs> kocham Karamisa, to bardzo podobały mi się na przykład takie różne metafory nawiązujące do pustyni, bo akcja rozgrywa się na pustyni, więc mamy tutaj różno, bardzo dużo takich właśnie metafor, na przykład, że stare opowieści, bo mamy tutaj różne wierzenia, stare opowieści, to jest w ogóle takie wielowątkowe, cudowne, no to na przykład właśnie, że stare opowieści, słuchajcie, są jak pustynia, to znaczy, że e, urzekają tajemnicą i surowym pięknem. Jakoś tak to było napisane, to znaczy bez słowa to znaczy, to ja tylko dodałam, bo się zapomniałam, bo z powodu tej ekscytacji, która gdzieś teraz tutaj we mnie siedzi, gdy myślę o tych książkach, gdy je trzymam, no to sami rozumiecie. Także całkiem niedawno premierę miała Pieśń Zemsty, tylko mam problem z omówieniem tego tomu, bo ponieważ gdybym chciała omówić ten tom, musiałabym wejść w spoilery, ponieważ to, co dzieje się tutaj, jest oczywiście konsekwencją tego, co wydarzyło się na kartach tego tomu, więc no nie mogę za bardzo omówić wam tej książki. Powiem więc tylko, że mamy tutaj motyw zemsty, który jest bardzo istotny, także jeżeli jesteście przed maturami, będziecie zdawać matury w przyszłym roku i pojawi się tam jakiś motyw zemsty na tej maturze, nie mam pojęcia, jakie teraz tematy są rzucane właśnie na maturze, to to będzie idealne do motywu zemsty, ponieważ ten tom stoi zemstą za to, co wydarzyło się w tym tomie, więc mamy tutaj zemstę i generalnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o tę historię, tak ogólnie nakreślę raz jeszcze, bo już wam ją nakreślałam, gdy mówiłam o Pieśni Pustyni, ale być może nie oglądaliście tego filmu. Mamy tutaj em, kilku różnych bohaterów, ich ścieżki się splatają i są to bohaterowie, którzy stoją po dwóch stronach barykady, bo z jednej strony mamy kult wszechśmierci, na którego czele stoi Eristi i Eristi jest tak świetnym czarnym charakterem, że to się w głowie nie mieści, bo zazwyczaj jeżeli chodzi o czarne charaktery w książkach, w dużej mierze, są to takie postaci, których się raczej nienawidzi. I tutaj rzeczywiście Eristi nienawidzą wszyscy, z Zirą na czele. Zira ma naprawdę powody ku temu, by się na niej zemścić, pieśń zemsty, motyw zemsty, ale właśnie szczerze powiedziawszy, ja chyba najbardziej lubię Eristi, jeżeli chodzi o bohaterki kobiece. I jeszcze Astris. Wiem, że bardzo dużo osób kocha Zirę, bo Zira została też świetnie wykreowana, ale jednak Eristi, relikwia z tą woskową maską na twarzy. Przepraszam, musiałam zrobić cięcie, ponieważ Katniss miała bardzo duży atak astmy, więc no sami rozumiecie. Także mówiłam chyba o Eristi, motywie zemsty. Zira chce zemścić się na Eristi za coś, co wydarzyło się na kartach tego tomu. Więc jeżeli chodzi o Eristi, wszyscy jej nienawidzą. Ja osobiście bardzo mocno ją kocham, ponieważ Eristi jest trochę jak Ogr, to znaczy jak cebula, <laughs> ma warstwy. Jedną z jej warstw jest taka woskowa maska, którą nosi na co dzień i w sumie nie wiadomo, jakie ona miny robi pod tą maską, co naprawdę myśli. I za każdym razem, kiedy czytałam właśnie fragmenty związane z Eristi, tak próbowałam przeniknąć przez tą woskową maskę, żeby lepiej ją zrozumieć. Także Eristi jak dla mnie jest jednym z najlepszych czarnych charakterów, bardzo lubię tą postać i ona próbuje znaleźć miejsce spoczynku okaleczonej bogini. Nie będę za bardzo wchodzić w szczegóły, dlaczego tego dowiecie się, ale no, możecie domyślać się, że chodzi o władzę, tak? Czarny charakter to władza, te sprawy. Więc Eristi w ogóle w tym tomie, w Pieśni Zemsty, daje się też poznać jako taki, używając może metafory, bardzo cierpliwy ogrodnik, który bardzo wytrwale pielęgnuje swoją najnowszą sadzonkę w postaci porucznika Staurosa, którego poznajemy na kartach Pieśni Pustyni i którego, wiecie co, on zaraz po tym, gdy go poznajemy, umiera, tylko że dla niego akurat śmierć jest początkiem nowego życia, czegoś nowego i to jest samo w sobie intrygujące, aczkolwiek jeżeli miałabym wskazać jakąś wadę w tej książce, poza tym, że nie ma tutaj mapy, a uważam, że w fantastyce powinna być mapa, więc mam nadzieję, że w kolejnych tomach ta mapa się pojawi, żeby ogarnąć ten świat stworzony przez Grzegorza Wielgusa, to na razie takim słabym punktem jest właśnie postać Staurosa, która no mam nadzieję się rozkręci w kolejnym tomie. Cały czas czekam na to, aż Stauros się rozkręci. Także tutaj właśnie po jednej stronie barykady mamy między innymi Eristi oraz Staurosa. Po drugiej stronie barykady, słuchajcie, mamy zaś naszą pustynną dziewczynę Zirrę, która jest białooką, która zajmuje się zbieraniem białopyłu. To jest taka bardzo cenna ruda w tym świecie. Oczywiście Zira nienawidzi Dominium, które zmusza ją do zbierania tego białopyłu. No i słuchajcie, w tym tomie ona wyrusza w pościg za kultem Wszechśmierci, ponieważ kult Wszechśmierci porywa jej siostrę i w ogóle wątek tej siostry tutaj to zostało bardzo ciekawie rozwiązane, poprowadzone. Bardzo mi się podobało. Także jeżeli chodzi o ten kult Wszechśmierci, tak, ona za nim podąża i po drodze spotyka ściganego listem gończym kapitana Karamisa, mojego cudownego, wspaniałego Karamisa, który częściowo wzorowany był na Atosie, jak powiedział Grzegorz Wielgus, więc już totalnie nie wiem, o co chodzi, czy Karamis jest taki wspaniały przez takie skojarzenia częściowo z Maximusem z Gladiatora, częściowo właśnie z Atosem, taka siła sugestii. Jak wiecie, kocham Trzech Muszkieterów, powieść mojego życia, więc kocham Karamisa, także mamy Karamisa, mamy Zirę, mamy też Astris. Astris, która, słuchajcie, ona jest młodą dyplomatką i Astris jest tak ciekawą bohaterką, zwłaszcza bardzo fajnie pokazuje się z bardzo fajnej stronie na kartach Pieśni Zemsty, ponieważ ona coraz bardziej się rozkręca, to jest tak diabelnie inteligentna dziewczyna, ona nie jest żadną wojowniczką, ona po prostu korzysta ze swojego sprytu, siły, swojej inteligencji, potrafi wykaraskać się dosłownie z każdej takiej dosyć nieprzyjemnej sytuacji. Naprawdę uwielbiam Astris, jest cudowna i ona, słuchajcie, jest glifotwórczynią i to jest coś, z czym nie spotkałam się na kartach żadnej innej książki. Mianowicie chodzi o to, że ta dziewczyna ma taki talent, że potrafi wziąć książkę, tak, zapisaną przez kogoś No i na podstawie pisma, które jest w tej książce, wejść we wspomnienia osoby, która tę książkę napisała. To znaczy, że każdy znak, symbol, język, to wszystko stanowi dla niej taką bramę do wspomnień piszącego, co czyni ją bardzo wyjątkową postacią i też bardzo kimś takim przydatnym na przykład dla Eristi. Więc Astris, ona współpracuje, słuchajcie, z Terisem, który jest takim złodziejem, który potrafi wtapiać się w cienie innych ludzi. To też jest niesamowite. W ogóle na kartach Pieśni Zemsty była taka jedna scena, gdzie oni musieli ukraść pewien klucz i ja tę scenę czytałam w takim ogromnym napięciu, czy im się uda, czy nie. Więc to było naprawdę przegenialne. Także Astris swoją drogą, Astris i Eristi oraz Karamis, do czego zaraz przyjdziemy, to są właśnie moi tacy najukochańsi bohaterowie, jeżeli chodzi o Pieśń Pustyni, Pieśń Zemsty. Także słuchajcie, mamy tutaj, jeżeli chodzi o Zirę i Karamisa, mam wrażenie, że oni bardziej odpowiadają za tę część taką bardziej przygodową. Jeżeli zaś chodzi o Astris, jeżeli chodzi o Staurosa, o Sena, Terisa, to jest taka bardziej część związana z intrygami dworskimi. Bo słuchajcie, to jest taki świat, w którym białopył jest milczeniem, złoto, to znaczy mowa złotem, natomiast plotka żelazem wbitym między łopatki, jak napisał gdzieś tam właśnie na kartach Pieśni Zemsty Grzegorz Wielgus. I tak rzeczywiście jest. Więc mamy tutaj tyle cudownych rzeczy, że to się w głowie nie mieści. Do tego wszystkiego, słuchajcie, wątek miłosny i ten wątek miłosny to jest jeden z najlepszych wątków miłosnych, jeden z moich najukochańszych wątków miłosnych. Ogólnie czytając Pieśń Zemsty, Pieśń Pustyni, miałam wrażenie, że mężczyźni tworzą o wiele ciekawsze wątki miłosne aniżeli kobiety. To znaczy, wiecie, ja ostatnio w ogóle teraz też będę czytać romantazy, więc podejrzewam, że to właśnie będą wątki miłosne w stylu on jest od niej na pewno wyższy i być może pięćdziesiąt tysięcy przynajmniej lat starszy i ona będzie wzdychać na samym początku do niego, pewnie będą się nienawidzić, ale zaraz będą się kochać, będą jakieś dzikie seksy, ona będzie wzdychać do jego szerokiej klaty onyksowych, obsydianowych oczu, więc okej, dobra, tutaj też mamy wątek miłosny, tylko ten wątek miłosny jest zupełnie inny. Jest taka bardzo fajna chemia pomiędzy Zirą oraz Karamisem i ten wątek miłosny oczywiście nie przesłania fabuły, bo to nie jest romantazy, tylko fantastyka z bardzo dobrze poprowadzonym wątkiem miłosnym i to w ogóle ta relacja Ziry i Karamisa na kartach Pieśni Zemsty, powiedzmy, że Grzegorz Wielgus trochę ich tutaj przetargał, tak trochę bardzo mocno, więc każdy z nich zmaga się ze swoimi demonami, każdy jest na swój sposób okaleczony, ale te wszystkie rany pęknięcia sprawiają, że oni tak idealnie do siebie pasują, że słuchajcie, znalazłam ten fragment, bo czytałam tą książkę na telefonie, więc no sami rozumiecie, um, będę musiała zrobić raz jeszcze reread, ponieważ widzicie, jak wygląda Pieśń Pustyni, ile mam tutaj zaznaczonych fragmentów, do których lubię sobie wracać, więc jeżeli chodzi o ten fragment, już Wam go czytam, bo jest po prostu epicki. Właśnie dlatego Zira potrzebuje kogoś, kto będzie przy niej. Nieważne, ile czasu jej zostało. Dzień, miesiąc, rok, nie obchodzi mnie to. Jeżeli mam przejechać przez tę całą przeklętą pustynię tylko po to, żeby miała przy kim umrzeć, to będzie warto. Zawsze było, zawsze będzie.
O mój Boże, jak ja bym chciała, żeby ten wątek miłosny rozgrywał się pomiędzy nie Karamisem a Zero, a Karamisem a mną. Dla Karamisa mogłabym nawet nałożyć soczewki, białe soczewki, chociaż boję się <laughs> nakładania soczewek, tak szczerze powiedziawszy. Kiedyś w ogóle właśnie podobało mi się, jak e, widziałam różne jakieś takie TikToki, że dziewczyny miały takie, nie wiem, różne kolory oczu, czy jak robią jakieś takie charakteryzacje, ale soczewki to jest coś, czego nie potrafię sobie założyć. Boję się tego, że za głęboko wsadzę, zniszczę sobie oko, dobra, nieważne, ale dla Karamisa bym to zrobiła, mogłabym zostać jego białooką. Słuchajcie, to jest tak cudownie wykreowana postać, że tak jak wam mówiłam na początku tego filmu, ten film, on nie jest taką typową recenzją, bo żeby zrobić typową recenzję, musiałabym naprawdę mocno wejść w spoilery, albo też może fajniej byłoby tak trochę bezspoilerowo z kimś podyskutować, starać się bezspoilerowo podyskutować o różnych e, rzeczach, które się tutaj zadziały, ale że jestem solo, no to sami rozumiecie, nie mam za bardzo jak tego zrobić, więc jak już mówiłam na początku tego filmu, będę starała się zarazić Was moją miłością do tych książek i mam nadzieję, że mi to wychodzi, że e, sięgniecie po te książki i też swoją drogą wpadniecie na live'a, który będą organizować, słuchajcie, dziesiątego czerwca o godzinie dziewiętnastej na moim Instagramie Book Reviews by Anita. Będziemy rozmawiać z Grzegorzem Wielgusem o tych książkach, szykuję dla niego pytania, będzie to oczywiście pogadanka bezspoilerowa, ale mam nadzieję, że Grzegorz Wielgus może jeszcze bardziej zachęci Was do tego, żebyście sięgnęli po te książki, bo ja mam wrażenie, że um, Karamis zrobił sieczkę z mojego mózgu i właściwie gdy myślę o tych książkach, mam ochotę tylko cały czas mówić Karamis, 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 bo to jest obecnie moja <laughs> najukochańsza postać, więc co więcej mogę powiedzieć? Błagam Was, czytajcie Pieśń pustyni, czytajcie Pieśń zemsty, rzucam Wam wyzwanie, mam nadzieję, że zachwycicie się tymi książkami tak jak ja, że przeżyjecie niesamowitą przygodę, bo to książki, które, słuchajcie, one wciągają jak piaski pustyni, <laughs> naprawdę. Gdy otworzycie Pieśń pustyni, jestem święcie przekonana, że nie będziecie spać do momentu, aż skończycie Pieśń zemsty, a przynajmniej tego Wam życzę. Także mam nadzieję, że sięgniecie po te książki, że będziecie się nimi zachwycać tak jak ja, bo ja jestem na razie na etapie ogromnej, wielkiej miłości. Kto wie, być może Grzegorz Wielgus, jak mówiłam Wam w poprzednim filmie, stanie się nowym autorem mojego <laughs> życia. Pożyjemy, zobaczymy, poczekamy jeszcze na kolejne książki, także kończę ten film. Bardzo Wam dziękuję za jego zobaczenie. Zapraszam na mojego Instagrama Book Reviews by Anita i do zobaczenia w moim kolejnym filmie. Trzymajcie się panu i raz jeszcze błagam Was. Czytajcie, Zuza, czytaj, czytaj, czytaj. Staram się Was zahipnotyzować. Szkoda, że to się nie kręci, bo może wtedy by mi się udało. <laughs> Czytajcie i okej, dobra, kończę tą głupawkę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa! Albo poczekajcie chwilę, ponieważ zapomniałam wspomnieć o pewnej rzeczy, nie mam zielonego pojęcia jakim cudem. Strona trzysta siedemdziesiąt siedem. Już rozmawiałam z Grzegorzem o tym, co się tutaj wydarzyło i Grzegorz powiedział, że okej, dobra, pakuję się, jadę do Wenezueli, słusznie, <laughs> więc to będzie bardzo ciekawy live. Grzegorz będzie nadawać prosto z Wenezueli, ponieważ To, co się tutaj wydarzyło, jeżeli czytaliście, dajcie znać w komentarzach poniżej, tylko napiszcie najpierw wielkimi literami spoiler, ale to jest coś, co mnie zaskoczyło i to niestety niespecjalnie pozytywnie, trochę taki smuteczek, więc jak widzicie, teraz towarzyszą mi zupełnie inne emocje. Ta ekscytacja przeminęła, teraz jest smuteczek, gdy pomyślałam sobie o tym, co się tutaj wydarzyło. Ale książki już nie takie rzeczy widziały, więc może da się to jakoś odkręcić, nie mam zielonego pojęcia. Zobaczymy. W każdym razie nie mogę mu tego wybaczyć, Grzegorzowi, tego, co on tutaj zrobił. Więc w ogóle popatrzcie na koteczki, jak sobie ładnie tutaj leżą i zapraszam raz jeszcze na live'a. Rozmówimy się z Grzegorzem za to, co tutaj zrobił.
Cause I don't wanna wait no.